Mieszkanie, które zaraz zobaczycie, to wybór idealny dla młodej rodziny. W najbliższej okolicy znajdują się szkoły i przedszkola, basen wodnik, a także jezioro Balaton oraz tereny rekreacyjne nad Wisłą. Miejsca idealne na weekendowy relaks. Zakupy spożywcze zrobimy w pobliskiej Biedronce lub Lidlu, a wszystkie inne w centrum handlowym Gocław i Promenada. Kultury zażyjemy natomiast w terminalu Kultury Gocław. Mieszkanie posiada powierzchnię sześćdziesięciu trzech metrów kwadratowych, składa się z trzech pokoi, łazienki oraz oddzielnej kuchni z jadalnią i balkonu. Znajduje się na czwartym piętrze zadbanego budynku z wielkiej płyty, powstałego pod koniec lat osiemdziesiątych. Przeszło generalny remont pięć lat temu i utrzymane jest w perfekcyjnym stanie. Dzięki dwustronnej ekspozycji na wschód i zachód jest dobrze doświetlone oraz przewiewne. Okna oddalone są od ruchliwych ulic, co zapewnia ciszę i spokój. Do mieszkania przynależy również piwnica. Pod samym blokiem znajdują się przystanki autobusowe, z których dostaniemy się komunikacją miejską do ścisłego centrum Warszawy w dwadzieścia pięć minut. Zapraszam na prezentację.